Yo, siemanko widzowie, z tej strony SAMOYEDKA ABERKA i dzisiaj gramy w Fortnite'a. Piszcie komentarze, to będzie więcej odcinków z Fortnite'a. A co? No i przechodzimy do gry. Tam leci Batonik i Marshmallow, to jest ta Lejla to Wrona. Jak to się nazywa? Zaczynamy rundę. Oni mnie tam słyszą, tylko ja ich jakoś nie słyszę. Poczekajcie, sprawdzę w ustawieniach. Ustawienia. Tryb za... Zasmycie podczas ruchu. O, jest. Dźwięki, czat głosowy. Dziwne, nie słychać ich. Ej, Batonik, powiedz coś. Batonik, bo tu się nagrywa. Powiedz coś, bo ja cię nie słyszę. Ej, weźcie coś mówcie, bo ja was w ogóle tak jakby nie słyszę. No, tu widzowie macie fajną miejscówkę, pomożecie epicką broń kupić i co? Widzimy się już, jak tam dojadę do kolegów. No widzowie, już prawie jesteśmy. W ogóle polecam wam tutaj obok Zeusa na Hadesa latać, bo bardzo fajny boss w ogóle. O, moi koledzy są. Siema, zostawcie mi łańcuch, bo ja mam tylko jedną broń. Poczekajcie, ja tylko zostawię, czy jestem na czacie ekipy. Weźcie coś powiedzcie. Słyszycie mnie? To jak coś, to jeśli mnie słyszycie, to niech Marshmallow poleci skrzydłami. Nie, spokojnie, ja mam już łańcuch. Lecimy na bossa? Dawajcie. Uwidzę graczy. Dostał, leży. No tutaj widzowie, no już trochę gram w tą grę i już ogarniam. Na serio, dużo ogarniam. Au, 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 ratunku, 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 ratunku. Może lepiej jakbyśmy tego bossa nie odpalali, może.
Dobra, jest, jest, jest. Kill, kill, kill. Bronie! A. Zabij go, bo mi się nie chce. Au! Szybko Au! Dobra, jest. Ej, widzowie, wy widzieliście, jak ktoś do mnie strzelał? No widzowie, właśnie umarłem, trochę przypał na filmie. Ale coś może rzec. Na tym polega ta gra. No tutaj trochę ciężka runda, można powiedzieć. Sorry, że mam taki bałagan. Tutaj loda jem. Ciężej gra. Możecie tu oglądać Marshmallow. Marshmallow tutaj ogarnia dobrze. Uuu. No widzowie, mogło być lepiej, no ale co? Wchodzimy w następną rundę. Dziwne, widzowie, ponownie opuścił ekipę. No widzowie, ten filmik, pierwszy taki film na kanale, no trochę słaby. Z Fortnite'a, ale wiecie, to mój pierwszy, to tak trochę ciężko. No ale co? Co powiesz, jak nic nie powiesz? Próbujemy jeszcze raz. No widzowie.
Ej, dobra. Widzowie, no, jest ciężko po... A, Minecraft mi się zainstalował. W ogóle dzisiaj jest nowa ekipa. Kto kupił tamtą z kotkiem, to radzę wejść dzisiaj, po właśnie jest ta nowa ekipa. No i powiem wam, fajna jest ta ekipa. Ta Korra jest bardzo fajna, ona jest z serialu, polecam wam, bardzo fajna, oglądałem. To było z serialu jakiś Awatar. Za 19 godzin, o, czyli już jutro. Na pewno będę na nią zbierał, bardzo fajna. To właśnie były te żywioły: powietrze, ogień, ziemia, woda. Mega fajne. O, a to na przykład jest lotnia innego awatara, czyli awatara Aang, czyli głównego bohatera, od którego stał się ten serial. A tej Korry ja znam, nie wiem, co to jest, ale nie fajne. Że to jest jej mega wersja. No i co, widzowie, tutaj chyba zakończymy odcinek. Jeszcze wam tylko sklep pokażę i chyba będziemy kończyć. Bardzo fajne są teraz te skiny z Marvela. Powiem wam. Hulk jest w ogóle. Bo bombowe bardy, gwiezdne, tylko że jako gwiezdne barwy. Gwiezdne bombowe bardy. No i jest znowu rybka do kupienia. Ja już mam tą rybkę. Midas jest jeszcze. No ale fajnie, że ten Midas powrócił. Jest w ogóle hot dog do kupienia też w sklepie. Mroczny rycerz, bombowe bardy <laughs> jaki Harry Potter? Te halloweenowe. No i co? To tyle. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. No i co? Pa, pa!